Dzień dobry wszystkim, Treneiro z tej strony. Witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świat, a pracującego aktualnie w Świętokrzyskiej czwartej lidze w klubie Spartakus Daleszyce. W dzisiejszym epizodzie podsumujemy sobie sezon 2021-2022. Postaram się zmieścić ten odcinek w 20 minutach. Zobaczymy, czy mi się uda. Zaczynamy! Nowi zawodnicy. Tutaj mamy całą rzeszę nowych piłkarzy w klubie. Jak zapewne pamiętacie, gdy przyszliśmy do klubu, było tylko kilku zawodników. Resztę musieliśmy po prostu sprowadzić. I to jest cała ta rzesza tych właśnie zawodników. Oczywiście najlepsi, dwaj najlepsi to Konrad Kuzera, piłkarz, który w 15 spotkaniach strzelił aż 22 bramki, zaliczył jedną asystę. Na drugim miejscu z taką samą średnią oceną 7,79 co Kuzera ma Mateusz Pikor, były piłkarz Podlasia, Biała Podlaska. W 15 spotkaniach, które zagrał ten zawodnik, zdobył on 7 goli i miał 10 asyst. Później mamy jeszcze Pawła Kaczmarka, nasz ostatni transfer, sprowadzony zawodnik już zdaje się w marcu, czy nawet na początku kwietnia z KSZO Ostrowiec. W zasadzie był to wolny zawodnik, którego ostatnim klubem był KSZO Ostrowiec. 9 spotkań, 4 bramki, 7 asyst, średnia ocen 7,62. Później mamy Niechciała, również bardzo doświadczonego bocznego obrońcę, byłego piłkarza Wieczystej Kraków, 15 meczów, 4 bramki, 2 asysty, średnia ocen 7,34. Tomasz Gnypek 7,18 w 14 spotkaniach, były piłkarz Polonii Warszawa. Kams Faradzi, mój taki cichy bohater tego sezonu, naprawdę świetna gra w defensywie, 16 spotkań, 3 bramki, 1 asysta, średnia ocen 7,16 i później rzesza piłkarzy, którzy mieli ocenę poniżej 7,1, 7,10 w zasadzie i poniżej 7. Tak więc było tych piłkarzy dużo, no bo dużo ich sprowadziliśmy, bowiem trzeba było wypełnić kadrę tego zespołu. Tak więc wszystko tutaj jest dosyć oczywiste. Wyniki sezonu już sobie przechodzimy w lidze. Oczywiście zakończyliśmy ten sezon na pozycji drugiej, jeden punkt za Spartakusem i aż 12 punktów przewagi nad Koroną 2 Kielce i to jest pewien dobry prognostyk przed sezonem numer 2, w którym myślę, że będziemy tutaj walczyć właśnie z rezerwami Korony o to, żeby awansować do trzeciej ligi w sezonie następnym. Jak przebiegał sezon, oczekiwania zarządu to były górna połowa tabeli, tak więc w tej materii zarząd powinien być niezwykle zadowolony z performance'u całego zespołu. Średnia frekwencja u siebie 281 ludzi, co dało 46% zapełnienia stadionu i król strzelców rozgrywek to jest Konrad Kuzera. Oczywiście jest to król strzelców w naszym zespole, bowiem najlepszy był chyba Bartosz Sot, piłkarz, nie wiem, Granatu, Staru albo Pogoni Staszów, miał chyba 28 bramek strzelonych w tym sezonie. Jeśli chodzi o wyniki, No to rzuca się w oczy wspaniała wiosna. Tutaj od 12 marca, zobaczcie, same zielone kropeczki, jedna tylko pomarańczowa. To był remis z Pogonią Staszów. No remis, który no też w dosyć bezpośredni sposób wpłynął na brak naszego awansu. Gdybyśmy to spotkanie wygrali i później reszta sezonu potoczyłaby się tak, jak potoczyła wtedy, to my cieszylibyśmy się z awansu do trzeciej ligi, ale tak się nie stało. Awansowała Pogoń. Zresztą możemy to samo powiedzieć o tych poprzednich spotkaniach, które wygraliśmy, a najbardziej w największym stopniu o tym meczu inauguracyjnym, który przegraliśmy 2-1, no za słabiutkimi Rudkami. Później jeszcze był chyba taka, o, tu było 1-0 w topa z Alitem Ożarów, też taka bardzo niespodziewana i ostatecznie też taka, która dała nam te 3 punkty mniej i te właśnie 3 punkty decydowały o tym, że to Spartakus Daleszyce, nie, przepraszam, to <laughs> chciałbym, Pogoń Staszów, a nie Spartakus Daleszyce meldują się w przyszłym sezonie w trzeciej lidze. Pamiętne chwile, czyli najwyższe zwycięstwo, proszę bardzo, bardzo ciekawa informacja, najwyższe zwycięstwo 5-0 z Wierną Małogoszów w meczu, w którym od 14 minuty graliśmy 10 na 11. Wspaniały mecz Kuzery, 4 bramki w tym spotkaniu strzelił Konrad, tak więc świetny mecz. Jedną bramkę dołożył nie chciał, zdaje się z rzutu wolnego, o ile się nie mylę, tak więc no naprawdę, naprawdę to był wielkie, wielkie zwycięstwo, najwyższe w sezonie i odniesione grając na wyjeździe i to jeszcze w 10 przez zdecydowaną większość tego spotkania. Pamiętny mecz, czyli ten chyba, który kibice najbardziej wspominają, to Łysica Bodzentyn Daleszyce. Myślę, że to jakieś derby, bowiem te dwa miasta oddalone są od siebie, no nie są tak daleko od siebie. Nie wiem ile, 20 parę kilometrów, tak więc być może jest to jakieś tutaj lokalne derby świętokrzyskie, wygrane 4-1 na wyjeździe po bramkach Witkowskiego, dwóch Kobylańskiego i Boksińskiego, tak więc śmiem twierdzić, tak, 2 października, że jest to jeszcze mecz z rundy jesiennej, kiedy no nie dysponowaliśmy tak mocnym składem, jakim dysponowaliśmy na wiosnę, tak więc być może z tych względów ten mecz jest uznany jako ten najbardziej pamiętny w sezonie. Bramka sezonu Kaleta w 11 minucie spotkania z Lubrzanką Kajetanów. To była już końcówka sezonu, o ile się nie mylę, ostatni albo przedostatni mecz. Znaczy na pewno ostatni ten, którego nie widzieliście, że tak powiem, w trybie online. Zobaczmy sobie to spotkanie i zobaczmy sobie tą bramkę. Obejrzyj bramki. Ok, za chwilę powinien nam się załadować tutaj. Powinien nam się załadować raport meczowy. Takie uroki gry na starym laptopie. Troszkę to być może potrwa. Będziemy potem jeszcze musieli troszkę zwolnić tempo meczu, żeby no, móc nacieszyć się tą bramką, bo przypominam sobie, że była ona naprawdę, naprawdę przedniej urody i zdecydowanie była to.
No, niechcący, przepraszam, niechcący wyłączyłem nagrywanie, ale nieważne. Hop, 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 tu sobie zrobimy szybkość i zrobimy sobie reżyserkę, żeby zobaczyć najładniejszą bramkę w sezonie 2021-2022. Mamy rzut wolny, nie chciał, podaje do Jeziorskiego. Zobaczmy, gdzie jest Kaleta. Tu, o ile się nie mylę, jest Kaleta. Tu pani sędzia Mularczyk. Tak więc tutaj mamy bohatera najładniejszej bramki. On za chwilkę dostanie piłkę od Kaczmarka. I spójrzcie, piękne uderzenie z woleja. Przy słupeczku piłka ląduje. Mamy wtedy gola na 2-0, o ile się nie mylę. Tak więc no zdecydowanie najładniejsza bramka w tym sezonie. Tu jeszcze bramka numer 3, ale ona już nie jest taka ładna, nie będziemy jej oglądać. Przypominam, że nie mamy czasu. Tak więc bramka sezonu Kaleta. Finanse tutaj nie chciałbym zaglądać, bo jest tutaj po prostu masakra. Twój sukces na pewno pomógł klubowym finansom, nie wiem w czym. Brak nowych umów sponsorskich w tym roku, brak nowych umów sponsorskich, no to będzie problem w przyszłym sezonie na pewno. Tutaj awans mógłby przyciągnąć do klubu jakichś nowych sponsorów, którzy daliby troszkę pieniążków na to, żeby tą kadrę utrzymać. Niestety raczej w przyszłym sezonie nie mamy co na to liczyć, tak więc degrengolada finansowa klubu będzie się jeszcze tutaj pogłębiać. Roczne przychody umowy sponsorskie to raptem 30 tysięcy złotych, no nie jest to dużo. Zaplecze dla VIP-ów 1000 złotych przez cały sezon zostało zebrane. Podejrzewam, że na sprzedaży hot dogów i lemoniady, no bo cóż może być na takim stadionie i jacyś VIP-owie tam mogą przebywać, żeby kupować nie wiem co. Ok, przychody z meczu i sprzedaż pamiątek 60 tysięcy złotych w całym sezonie. Klubowe pamiątki, proszę bardzo, aż 3000 złotych zarobiliśmy na sprzedaży szalików, być może koszulek meczowych Spartakusa Daleszyce, w tym sprzedaż na rynkach zagranicznych, proszę bardzo, 315 zł. Tak więc myślę, że ktoś kupił meczową koszulkę i dwa szaliki. Jakiś były mieszkaniec Daleszyc, który wyjechał do Kanady albo do Stanów i chciałby się swoim znajomym pochwalić, jaki to klub występuje w jego lokalnej, w miejscowości, z której pochodzi. Jak ustawiłeś zespół? No zapewne wiecie jak, tutaj nie ma absolutnie żadnej niespodzianki. Czterech zawodników w linii defensywnej, dwóch środkowych pomocników, trzech ofensywnych i jeden napastnik. Tutaj przez chwilę testowaliśmy ustawienie dwóch napastników, ale z niego zrezygnowałem, bo chciałem dać więcej swobody Pikorowi, który tutaj jako skrzydłowy z funkcją ataku lubi sobie wchodzić do środka i potrafi strzelać bramki, a nie Tak jak Róg, który w swoich występach ile strzelił? Raptem dwie bramki, tak więc Patryk Róg no nie za bardzo radzi sobie z rolą tego napastnika, a poza tym świetnie tutaj w tym ostatnim spotkaniu Kaczmarek pokazał się właśnie w roli ofensywnego pomocnika, strzelał bramki, miał asysty, tak więc jest to coś, do czego będziemy dążyć również w przyszłym sezonie. Wyróżnienia tego sezonu, nagrody klubowe. Piłkarz sezonu Jeziorski. Michał Jeziorski jest najlepszym piłkarzem tego sezonu według kibiców. Niestety najprawdopodobniej nie będziemy go oglądać w przyszłym sezonie w barwach Spartakusa Daleszyce. Kończy mu się kontrakt, nie chce podpisać nowego, no i niestety raczej będziemy musieli się z tym pożegnać. Młody piłkarz roku to 19-letni Mateusz Pikor, nie ma tutaj niespodzianki. Transfer roku również Mateusz Pikor. Tu bym się sprzeczał, uważam, że bardziej chyba Konrad Kuzera, który strzelił w 15 meczach 22 bramki, no ale Pikor też na pewno był świetnym transferem. Bramka sezonu Kaleta, widzieliśmy ją, najlepszy strzelec właśnie Konrad Kuzera, 22 bramki, najwięcej asyst Kuba Witkowski 11, najwięcej nagród dla piłkarza meczu Pikor, pięciokrotnie wyróżniany taką nagrodą. Najwyższa średnia ocena Jeziorski 7,2. Czemu nie właśnie Pikor albo Kuzera? Wydaje mi się, że średnia z całego sezonu, tak więc trzeba było rozegrać jakąś minimalną ilość spotkań, żeby być branym pod uwagę w tejże właśnie klasyfikacji. Michał Jeziorski grał w sumie w każdym meczu, tylko jeden mecz chyba opuścił ligowy, tak więc 33 spotkania ligowe rozegrał. Ci panowie rozegrali po 15 spotkań, Pikor chyba jeszcze mniej, tak więc no chyba po prostu nie byli brani pod uwagę. Najwięcej celnych podań na 90 minut Michał Jeziorski, to był zawodnik, który był rozgrywany, był ustawiany w roli cofniętego rozgrywającego, jedynego w drużynie, tak więc najczęściej piłkę dostawał i najczęściej ją rozgrywał. Nagrody rozgrywek nie ma żadnych. Rekordziści. Najwięcej goli w sezonie Konrad Kuzera oczywiście, najwięcej goli w lidze w sezonie, tak samo, najwięcej goli w meczu Konrad Kuzera, 4 bramki, to był ten mecz, który wygraliśmy 5-0 grając 10 z Wierną Małogoszcz. Najwięcej goli w meczu ligowym to samo, najwięcej asyst 11 Witkowskiego, najwięcej czystych kont 8 razy niepokonanym był Tomasz Gnypek, najwięcej nagród dla MVP w sezonie Pikor, najgorsza dyscyplina Seweryn Kaleta, to najlepszy piłkarz w klubie, 3 żółte kartki, 1 kartka czerwona. I uwaga, Seweryn dostał od nas ofertę kontraktu, którą jest w stanie zaakceptować, tak więc wyświetliło się na zielono, on będzie miał chyba jeszcze jakieś inne oferty z innych klubów, ale mamy przynajmniej cień szansy na to, że najlepszy zawodnik w klubie pozostanie na sezon kolejny i będzie cieszył nas swoją grą. Najwięcej występów w lidze Michał Jeziorski, 175, to już są rekordy ogólne.
Tak więc Jeziorski 175 ligowych spotkań rozegrał z koszulką, ubrany w koszulkę Spartakusa Daleszyce. Strzelił też najwięcej bramek w historii swoich występów, 27. No ale jeżeli tutaj Kuzera będzie z taką regularnością strzelał, to na pewno szybciutko ten rekord pobije. Najmłodszy zawodnik Hubert Taranek, wypożyczony z Korony Kielce, który w barwach Spartakusa zagrał mając 15 lat i 265 dni. Najstarszy zawodnik to oczywiście Paweł Kaczmarek, lat 36, lat 36. Najszybszy gol Konrad Kuzera, 38 sekunda spotkania. Nie pamiętam już, w którym to było meczu, ale tak w istocie było. Chyba nawet było to pokazywane, o ile się nie mylę, ale mogę się mylić. Najmłodszy strzelec bramki to Marcin Lewandowski, 16-letni ofensywny pomocnik, który swoją bramkę strzelił 2 dni przed swoimi 16 urodzinami, tak więc jeszcze mając lat 15. Najstarszy strzelec bramki to Paweł Kaczmarek, 36 lat i 338 dni w swoim debiucie w Spartakusie strzela bramkę. Kończymy podsumowanie, co tu jeszcze mogę pokazać. Skład zespołu szybciutko, najwięcej bramek, oczywiście Kuzera na drugim miejscu, Pikor 7, Marcin Lewandowski 5, Stanisławski 4, tyle samo nie chciał Kaczmarek, ale jeżeli włączymy do tego zawodników, którzy teraz są w drużynie U18 i którzy grali na jesieni w klubie, to mamy również Kobylańskiego, który jest, jak się okazuje, wiceliderem w 12 spotkaniach, strzelił 10 bramek, miał 2 asysty. Mamy też Borysiuka, który strzelił 6 bramek, mamy też Kosowskiego, który strzelił 5 bramek. Tak więc ta liczba piłkarzy jest nieco, nieco większa, jeśli chodzi o asysty. Tutaj najwięcej oczywiście Witkowski 11, ale na drugim miejscu Pikor jedna mniej, Paweł Kaczmarek też świetne występy, 7 asyst, Sebastian Barej 6, Seweryn Kaleta 5, tak więc nasi tutaj skrzydłowi, trzech naszych skrzydłowych, Kaczmarek, Pikor i Witkowski w sumie 21, 28, a tu jeszcze trzeba zaliczyć Witkowskiego, który grał na skrzydle. To już jest ponad 30 asyst, które narodziły się w sektorach bocznych boiska. Wyłączamy filtr. Ciach, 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 drużyna U18. Co tu jeszcze? Średnia ocen w sezonie dwaj najlepsi 7,79 Kuzera i Pikor, Kaczmarek 7,62, Nie chciał 7,34, 7,18 <clears throat> Gnypek, 7,16 Faradzi, 7,15 Jeziorski i tak dalej. Reszta zawodników już oceny poniżej 7,10, cała grupa. Najgorszy Kacper Kocprzak, proszę bardzo. Kopczak 6,77, Mikołaj Romaniak 6,78, Damian Krążek, proszę bardzo, nasz podstawowy bramkarz w rundzie jesiennej 6,87, tak więc nie wszedł na tą zieloną stronę mocy.
Szybciutko zerknijmy sobie w dynamikę. Widok ogólny, oczywiście super zgranie, znaczy jeszcze nie super, ale już całkiem dobre zgranie zespołu, atmosfera w klubie i poparcie dla menedżera, oczywiście to wszystko na wysokim poziomie. No nie mamy tutaj żadnych problemów na razie. Najbardziej wpływowi to Jeziorski, lider zespołu i to będzie problem, jeżeli on odejdzie. Seweryn Kaleta, wpływowy zawodnik. Szybciutko zobaczmy sobie właśnie hierarchię Jeziorskiej. No tutaj, jeżeli jego zabraknie, nie będzie w klubie lidera, no drużyna będzie musiała wykształcić innego lidera, być może będzie to Kaleta, może będzie to Kaczmarek, któż to wie, myślę, że ci właśnie dwaj zawodnicy będą takimi głównymi postaciami w przyszłym sezonie. Oczywiście pod warunkiem, że Kaleta podpisze nowy kontrakt, bo wcale nie jest to takie oczywiste, on tutaj nim interesują się inne kluby, tak więc zatrzymanie go w zespole może wcale nie być takie łatwe, jak się wydaje. Kaczmarek ma jeszcze ważny kontrakt do końca przyszłego sezonu, tak więc na razie o jego odejście nie musimy się martwić, aczkolwiek jeżeli pojawią się jakieś oferty, których nie moglibyśmy odrzucić, no to wtedy trzeba będzie się zastanowić, czy zatrzymać Kaczmarka, czy ratować finanse klubowe, które są w stanie opłakanym. Grupy towarzyskie to nie będziemy tego oglądać, szybciutko wejdziemy sobie w skład i wejdziemy sobie w głębię składu, żeby mniej więcej zaplanować to, co powinno wydarzyć się w okienku transferowym. Na bramce mamy dwóch równorzędnych bramkarzy, jak na czwartą ligę są oni bramkarzami bardzo dobrymi, tak więc nie musimy tutaj się wzmacniać. Na lewej stronie obrony powinniśmy moim zdaniem się wzmocnić. Mamy dwóch piłkarzy, którzy wcale nie są tacy dobrzy, a tutaj rozmawiając z Kaletą o jego nowym kontrakcie złożyliśmy mu obietnicę, że postaramy się wzmocnić właśnie ową lewą stronę defensywy. Najwięcej problemów mamy na środku obrony. Tu mamy tylko dwóch piłkarzy, którzy prezentują jakieś niezłe tutaj umiejętności. Mam na myśli oczywiście Faradziego i Bąka. Gikiewicz wraca do Korony, ale tutaj mamy już pewne transferowe kroki poczynione. Jest jeden albo dwóch nawet zawodników. Uwaga, jeden z nich jest piłkarzem jeszcze w tej chwili Pogoni Staszów. Tak więc no, wyciągamy od naszego największego rywala w tym sezonie kluczowego zawodnika i Staszowianie będą musieli sobie radzić bez niego w trzeciej lidze, a on, mam nadzieję, pomoże wprowadzić Spartakusa do Ligi trzeciej w przyszłym sezonie. Na obronie prawej też musimy tutaj działać w kwestii transferów, tak więc cała w zasadzie tutaj linia defensywna musi być wzmocniona. Barej jak na razie najlepszym prawym obrońcą, ale on jest nominalnym środkowym pomocnikiem. No, gra jako ten OWS, czyli ten odwrócony, cofnięty skrzydłowy, tak więc wspomaga tutaj zawodników w rozgrywaniu akcji, ale musi grać nieco z musu na prawej obronie. Romaniak, przepraszam, sprowadzony w lutym okazał się niewypałem. Gikiewicz wraca z wypożyczenia do Korony Kielce, tak więc no tutaj musimy przynajmniej po jednym piłkarzu na każdą z tych pozycji sprowadzić i nad tym będziemy pracować. W środku pomocy na razie jest super, ale wcale super być nie musi. Jeżeli Jeziorski i Kaleta odejdą, to nagle zrobi się tutaj olbrzymia dziura, którą bardzo ciężko będzie wypełnić, tak więc na pewno Jeziorski odejdzie, no jestem o tym przekonany w 90%, tak więc jeden środkowy pomocnik na pewno by się przydał. Jeśli Kaleta, no to myślę, że nawet dwóch by się przydało. Mamy Kopczaka, który tutaj może jest bardzo zawodnikiem uniwersalnym i może grać w zasadzie na każdej pozycji tutaj w tej naszej ofensywnej części zespołu, wyłączając oczywiście napastnika. Kopczak może grać na środku pomocy, ale jest też dobrym ofensywnym pomocnikiem, może też grać na obydwu skrzydłach z taką samą skutecznością, więc na pewno ten zawodnik mimo słabej i średniej, tutaj średnich występów w tym sezonie, na pewno dostanie szansę w sezonie następnym. Tak więc tutaj transfery uzależnimy od tego, czy Jeziorski i Kaleta odejdą, a czy może jeden z nich zostanie. Wtedy będziemy musieli zdecydować, czy chcemy jednego środkowego pomocnika, czy też może dwóch środkowych pomocników. Na lewym skrzydle mamy względny spokój, jest Kaczmarek, jest Witkowski, jest Kopczak. Witkowski będzie raczej pierwszym tutaj skrzydłowym w przyszłym sezonie, bowiem Kaczmarka będziemy raczej chcieli oglądać tutaj na ofensywnej pomocy. Gdzie może grać Jeziorski, ale raczej nie pogra. Kopczak, właśnie Kaczmarek, Patryk Róg, który no, tutaj nie do końca chyba się sprawdził w klubie, grał na wiosnę, tylko dwie bramki, jedna asysta, chyba czegoś więcej od niego oczekiwaliśmy. Na pomocy prawej względny spokój jest Stanisławski i Pikor, to są ci nominalni prawi pomocnicy, którzy są przez nas wykorzystywani. <coughs> Pikor oczywiście był i został wybrany też najlepszym zawodnikiem w sezonie. Z przodu mamy Kuzerę, może tam też grać Pikor, może grać Róg, może grać Stanisławski, tak więc też tutaj mamy spokój, więc czego będziemy szukać? Przede wszystkim obrońców i przede wszystkim środkowych pomocników. W tej materii będziemy się poruszać. Jeżeli trafi się gdzieś tutaj jakiś dobry skrzydłowy, który tutaj umiejętnościami biłby na głowę tych, których w klubie mamy, no to wtedy oczywiście możemy się pokusić o jeszcze jednego skrzydłowego, ale nie jest to konieczne, bowiem mamy tutaj odpowiednią głębię na tej pozycji. Co Wam jeszcze mogę pokazać, zanim się rozłączymy? Finanse w stanie opłakanym. O matko, 300 tysięcy już w plecy, prognozy wcale nie lepsze, tak więc potrzebujemy pieniędzy albo no cóż, no potrzebujemy zmiany klubu, no ale w tej chwili, biorąc pod uwagę Jakbym się zachowywał w realnym świecie? Raczej nie będę teraz ja szukał nowej pracy. Być może ona mnie znajdzie, być może zgłosi się tutaj jakiś klub, który chciałby mieć Franciszka Treneiro na ławce trenerskiej, ale ja sam szukał nie będę, bowiem jestem zadowolony z tego, co udało się wykonać w Daleszycach w tym sezonie i z wielką tutaj nadzieją patrzę na sezon kolejny, w którym to sezonie no musimy walczyć o awans, nie ma tutaj mowy, musimy wejść wyżej w tym sezonie. Jeżeli nie wejdziemy do trzeciej ligi, będzie katastrofa i tyle. I tutaj nie ma od tego ucieczki. Musimy awansować w tym sezonie. Musimy sobie jakoś poradzić z Koroną, Granatem i Starem Starachowice, bowiem myślę, że te kluby będą naszymi głównymi rywalami, chyba że ktoś jeszcze spadnie. No właśnie, <laughs> czy ktoś spadnie? Szybciutko sobie zobaczmy, jak sytuacje przedstawiały się w innych ligach. Troszkę wyskrolujemy to do góry. Tu mamy jeszcze czwartą ligę, czwarta liga Podlaska, Podkarpacka. No proszę bardzo, też są baraże. U nas baraży nie było, po prostu awansował jeden zespół i tyle. A szkoda, bo myślę, że powinny to być baraże. Bo no też zasłużyliśmy sobie na awans. No, nie powiem, że nie zasłużyliśmy, bo zasłużyliśmy. Na wiosnę graliśmy fenomenalnie. Udało się skończyć na drugim miejscu, otrzeć o ten awans. Dobra, szybciutko. Ciach, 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 ciach. Tu mamy, chociaż tu jeszcze sezon się nie skończył, proszę bardzo, jeszcze dwie kolejki tutaj pozostały. Czy jakiś klub ze Świętokrzyskiego może spaść? Może spaść Wisła Sandomierz, która ma tylko 3 punkty przewagi nad strefą spadkową. Tak więc jeśli Wisła by spadła, byłby to problem dla nas, bo Wisła raczej skład ma całkiem niezły. Zresztą nie będziemy go przeglądać, no ale jak już jesteśmy, możemy rzucić okiem, aczkolwiek nic te nazwiska mi nie mówią. Burzyński, Bień, Kurek, Kuliga, Dwurzyński. Nie, nic mi to nie mówi. Nie wiem nawet, czy to są prawdziwi piłkarze, czy New Geni. Ok, czyli Wisła może spaść Czarnym, już to raczej nie grozi. ŁKS Łagów się utrzymał i KSZO Ostrowiec, czy będzie biło się awans? Nie, nie będzie. 9 punktów straty do lidera. Tak więc drużyny ze Świętokrzyskiego no być może zostaną wszystkie w trzeciej lidze. Dojdzie tu jeszcze Pogoń Staszów. Szybciutko Liga druga. Zobaczymy, czy kto spadł, kto bardziej nas interesuje, kto awansował. Awansowała Garbarnia Kraków w barażu, a jeszcze dołączyły do niej KKS Kalisz, który wygrał ligę z 72 punktami przed Motorem Lublin, który zdobył punktów 66. Pierwsza liga, awansował Widzew Łódź, wygrywając, proszę bardzo, z Koroną Kielce 3-2, 3-2, tak więc Korona kolejny sezon będzie musiała bić się w pierwszej lidze, ale doszli do baraży, co na pewno jest dobre. GKS Tychy, proszę bardzo, awansuje do Ekstraklasy jako mistrz pierwszej ligi, 18 zwycięstw, 11 remisów, tylko 5 porażek, 65 punktów. Arka Gdynia również powraca do Ekstraklasy Wywalczywszy 61 punktów. Na miejscu trzecim Widzew, na miejscu czwartym właśnie Korona. W barażach były jeszcze ŁKS i GKS, bo wydaje mi się, że tu cztery zespoły były uwikłane w te barażowe rozrywki. Moi drodzy, to chyba tyle, jeśli chodzi o podsumowanie sezonu 2021-2022. Miał być taki odcinek taktyczny jeszcze, ale ta taktyka nasza nie jest tutaj specjalnie rozwinięta. Mamy jeszcze dosyć proste tutaj polecenie taktyczne, więc myślę, że tą taktykę zostawimy sobie już na czas, kiedy awansujemy do trzeciej ligi i ona będzie musiała być nieco bardziej rozbudowana. Na pewno w tej chwili szybciutko może jeszcze Wam pokażę. No dość wąsko w ataku, bowiem chcemy tutaj być raczej w tym środkowym pasem budować nasze akcje ofensywne. Mamy dwóch świetnych pomocników, teraz jeszcze Kaczmarek, ogrom doświadczenia przyda się tutaj w środku pola. I jeszcze Barej schodzi z prawego skrzydła, żeby wspomagać w rozgrywaniu. Tak więc to jest proste, bezpośredniość podań, raczej gramy właśnie krótko z uwagi na to, że w tym środkowym sektorze odległości między piłkarzami są dosyć małe, więc będziemy grali podaniami krótkimi. Tempo podkręciliśmy. Na początku mieliśmy tutaj raczej właśnie tempo niskie po to, żeby jak najdłużej utrzymywać się przy piłce, ale koniec końców nie byłem z tego zadowolony, bo nie przekładało się to na sytuacje, jakie stwarzaliśmy, ale to było na jesieni. Ciekaw jestem, jakby to było teraz, kiedy mamy właśnie dużo lepszych zawodników. Być może teraz sobie wypróbujemy coś nieco na niższym tempie, żeby więcej utrzymać się przy piłce, żeby tą naszą superioryzację w aspekcie posiadania piłki kultywować w każdym meczu. Strzały z każdej pozycji, no cóż, mamy zawodników, którzy potrafią strzelać z dystansu, zwłaszcza Kaleta, Jeziorski, tak więc chcemy tutaj zdobywać bramki z różnych pozycji. No i więcej dyscypliny w swobodzie taktycznej, dlatego że jest to czwarta liga i zawodnicy muszą mieć więcej swobody. W fazie przejścia zachowujemy się w sposób następujący. Po stracie piłki nie presujemy, chociaż być może w przyszłym sezonie właśnie znowu tutaj przytoczę argument dobrej jakości zawodników. Być może spróbujemy kontrpressingu, ale zobaczymy. Jak na razie działało przegrupowanie, czyli po stracie piłki raczej zawodnicy byli skupieni na tym, żeby wrócić na swoje pozycje. Najbardziej tyczyło się to właśnie naszych bocznych obrońców, który właśnie to jeden nie chciał, albo inny lewy obrońca bardzo zawsze zapędzał się do ataku. Barej oczywiście również schodził tutaj do środka, żeby wspomagać w rozgrywaniu, więc po stracie piłki Naszym kluczem było to, żeby ci zawodnicy wrócili na swoje pozycje i uszczelnili blok defensywny. I tak też właśnie się działo przez cały sezon. Po zdobyciu piłki natomiast prujemy do przodu jeszcze teraz, mając właśnie dobrych i jakościowych zawodników, no jest to jak najbardziej cenione, mile widziane, zwłaszcza że mamy teraz świetnych skrzydłowych, którzy no, potrafią zrobić atut ze swojej szybkości. Myślę tutaj o Pikorze i o Witkowskim. Tyle. Jeśli bramkarz ma piłkę, wyrzuca do rozgrywającego długim wyrzutem. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o fazę przejścia. Bez piłki mamy bardzo mało tutaj, bardzo mało założeń taktycznych, nie naciskamy, nie presujemy, tak więc po stracie piłki i również kiedy przeciwnik otwiera od swojej bramki, schodzimy troszkę niżej, staramy się uszczelnić blok defensywy, grać bardzo kompaktowo, linia defensywy też niżej, być może troszkę się to zmieni w przyszłym sezonie, bowiem chcemy tutaj zbudować naprawdę silny zespół i nie będziemy musieli grać defensywnie, będziemy mogli przejść do większej ofensywy w przyszłym sezonie i zagrać właśnie nieco wyżej, troszkę zacząć wyżej naciskać na zawodników. Zresztą tutaj aktywację pressingu mamy nieco częściej, żeby tutaj już, gdy piłka opuszcza strefę niską przeciwnika, wchodzi do strefy średniej, żeby tutaj już starać się im przeszkadzać w rozgrywaniu. Tyle w kwestiach taktycznych. Myślę, że nie jest to żadna Ameryka. Troszkę przegadałem ten odcinek, przepraszam, ale tak naprawdę zmieściliśmy dwa odcinki w jednym. Moi drodzy, to by było na tyle. Widzimy się na inauguracji sezonu 2022-2023, gdzie rozegramy sobie oczywiście pierwsze jedno albo dwa spotkania ligowe. Oczywiście będzie też prezentacja nowych piłkarzy. Na dzisiaj to wszystko. To był Treneiro, to był serial Droga. Do zobaczenia. Peace out.